Newsy, newsy, komu newsy, ty chcesz newsa? Masz newsa, masz, dobry news. Dobry, z 2 sierpnia 2019. No bierz newsika, no bierz, tak, dobre newsy, dobrze, dobrze, jest, jest. Lecimy z tematem. Respawn nie rezygnuje z Apex Legends, a nawet wraz z Electronic Arts organizują pierwsze oficjalne zawody e-sportowe. 80 drużyn z całego świata stanie do walki w ramach Apex Legends Preseason Invitational. Co lepsze, wydarzenie to odbędzie się w Polsce, a dokładniej w Krakowie. Kiedy? We wrześniu. Turniej rozpocznie się 13 września i potrwa do 15. W zabawie weźmie udział 83 osobowych zespołów walczących o nagrody z puli pół miliona dolarów. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, to nie zwlekajcie, tylko zapisujcie się. Pojawi się możliwość oglądania turnieju na żywo w Krakowie oraz poprzez platformy streamingowe. Organizatorzy nie poinformowali jednak jeszcze, w jaki sposób. Apex Legends Preseason Invitational zobaczymy pewnie za pośrednictwem Twitcha, ale jeśli chodzi o fizyczne uczestnictwo w zawodach, to trzeba czekać na szczegóły. O Mavericks Proving Grounds raz na jakiś czas wspominaliśmy tutaj na kanale oraz na portalu. Nie ma się czemu dziwić, bowiem był to całkiem interesujący projekt. Ja wiem, że Battle Royale pewnie większości z Was już się znudziły, ale wyobraźcie sobie pole bitwy dla 400 graczy i socjalny hub The Capital mieszczący 10 tysięcy osób. Wprost mówiono tutaj o mieszance MMO, FPS-a i Battle Royale'a. Około 5 dni temu poinformowaliśmy o ważnej rzeczy związanej z tą produkcją – starcie testów. Jeden z użytkowników zwrócił uwagę, że nie trzeba było być fundatorem projektu, aby brać udział w tych testach. Niemniej nie ma to już większego znaczenia, bowiem deweloperzy odpowiedzialni za Mavericks zbankrutowali. Automaton Games ogłosiło niewypłacalność. Studio nie generuje dochodów i w zasadzie ma długi, z którymi nie jest w stanie sobie na ten moment poradzić. W efekcie ogłaszają zawieszenie prac nad Mavericks do odwołania. Nic jednak przy tym nie wskazuje, aby projekt miał podnieść się z kolan pod dowództwem swoich twórców. Z doniesień wynika bowiem, że to już koniec dla Automation Games. Jedną szansą dla ich projektu jest zatem przejęcie go przez innych deweloperów. Jeśli mielibyśmy wskazywać, jakie RPG mają najciekawsze klasy postaci, to wśród takich gier na pewno znalazłoby się miejsce dla Skyforge'a. Praktycznie wszystkie postacie w grze twórców Allods Online, Lightbinder, Cryomancer, Kinetic, Monk, etc. prezentują się lepiej niż to, co serwują nam inni producenci. Firestarter też taki będzie. To nowa klasa, która pojawi się z wrześniową darmową aktualizacją Ignition. Mamy tutaj do czynienia z wojownikiem z pochodnią w łapie, specjalistą do ogniowych ataków, który może się przetransformować w mocniejszą formę i spuścić na wrogów ogniste kule, meteory i inne niszczące skille. Firestarter to DPS w czystej formie. Jego powołanie jest zadawanie obrażeń, nic więcej. Polityka Capcomu jest prosta i głównym targetem od zawsze były konsole i konsolowi gracze. Dlatego pierwszy i jedyny dodatek do Monster Hunter World pojawi się tam dużo wcześniej niż na komputerach osobistych. Posiadacze PlayStation 4 oraz Xbox One dostaną Iceborne 6 września.
Pecetowcy natomiast w styczniu 2020 roku. To już oficjalne. 4 miesiące opóźnienia? Chyba jakoś przeżyjecie. Akurat będziecie mieli czas, żeby uciłać kasę na egzemplarz Iceborne. Został on bowiem wyceniony na $40. Portal Knights dostanie wersję MMO. Kojarzycie tą gierkę w ogóle? To popularna produkcja z 2017 roku, która jest połączeniem RPG, sandboxa, Minecrafta, lootera, przygodówki i w ogóle jeszcze masy innych rzeczy. Taki miszmasz. Wkrótce jednak Portal Knights stanie się pełnoprawną grą MMO. Twórcy gry nawiązali współpracę z Dewey Network, którzy tworzą już taką grę i niedługo wypuszczą na rynek jako produkt free to play. Jest tylko jeden problem. Portal Knights MMO ukaże się na rynku chińskim. Na razie nie ma planu wprowadzenia gry na zachodzie. Mamy jednak nadzieję, że to się w przyszłości zmieni. Nie chcemy kolejnej fajnej gry, której nie będziemy mogli wypróbować. Do końca weekendu powinniśmy otrzymać pierwszy gameplay. Portal Knights MMO będzie obecny na targach China Joy 2019.
No jak? Podobały się newsiki? Dobre były, co? Smaczne takie, soczyste. Tak, przyjdźcie po więcej następnym razem. I łapkę zostawcie. Subensa też, z dzwoneczkiem najlepiej. O tak, tak, komentujcie, komentujcie, dużo komentujcie o newsikach. Tak, dobrze, dobrze, ja uciekam. Miłego dzionka, trzymajcie się.